Jest pani mamą Oli. Ola została zdiagnozowana, gdy miała dwa i pół roku. Ta diagnoza to była hipofosfatazja. Ale zanim była diagnoza, to były te lata objawów. Jak wyglądał stan zdrowia Oli po diagnozie?
E, Po diagnozie, no w sumie od urodzenia też, e, stan zdrowia był e, jak jakby no, ci- no, ciężki, tak? Ola e, nie miała siły chodzić, łamała się często, wypadały jej ząbki, e, musieliśmy ją nosić na rękach, nie, nie, nie przeszła dużych dystansów, podtyk, po, potykała się. E, Także mówię, no, no było takie ciągłe na przykład leżenie w łóżku, tak? Że, że Ola nie miała siły, nie miała chęci po prostu wstać.
To tak naprawdę pokazuje się obraz dziecka, które nie funkcjonuje normalnie w, tak jak powinno w tym wieku. Ale jesteście Państwo w szczęśliwym gronie. Ola brała udział w badaniu klinicznym i jak zmienił się jej stan zdrowia po podaniu leku?
E, Bardzo się zmienił i naprawdę bardzo szybko. Byliśmy po prostu w szoku, że tak szybko lek może zadziałać. E, No Ola wstała z łóżka, tak, zaczęła chodzić po schodach, jeździć na rowerze, e, doganiała tak jakby rówieśników, tak, chodziła się bawić z dziećmi. Także mówię, e, lek bardzo szybko zadziałał i działa do tej pory, także mówię, Ola spełnia swoje marzenia, chodzi do szkoły tańca, jeździ na zawody, także naprawdę różnica jest bardzo duża.
Ale wspomniałem o tym, że jesteście w tym szczęśliwym gronie dzieci włączonych do badania klinicznego. Czy widząc to, jak pani córka funkcjonowała po diagnozie, przed podaniem leczenia, widząc to, co jest teraz, kiedy to leczenie jest, jest pani sobie w stanie wyobrazić jeszcze, jak czują się rodzice tych dzieci, które nie mają dostępu do takiego leczenia?
No oczywiście, że jestem w stanie, tak, bo, bo widzi, widzimy tą różnicę, tak, kiedy nasze dziecko nie miało leku, a kiedy ma lek. E, Drugą rzeczą jest też taką, e, że po prostu znamy też inne i inne dzieci, innych pacjentów i po prostu jak się patrzy na to tak, że, e, że nasze dziecko ma tą szansę, jest, jest szczęśliwe, a widzi się te dzieci, które nie mają, e, no to naprawdę jest ciężko.